Czy Jezus miał braci i siostry? To pytanie od wieków intryguje zarówno wierzących, jak i sceptyków. W Biblii znajdujemy jasne odpowiedzi. W Ewangelii Marka czytamy: czyż ten nie jest cieślą, synem Maryi, bratem Jakuba i Jozesa, i Judy i Szymona? A czyż nie są tu z nami i jego siostry? Ewangelia Marka, rozdział 6, werset 3. Werset ten sugeruje, że Jezus miał nie tylko braci, ale i siostry, których imion nie podano. Również w Ewangelii Mateusza jest mowa o tym samym. Czyż nie jest to syn cieśli? Czyż jego matki nie zowią Maryją, a braci jego Jakubem i Jozesem, i Szymonem, i Judą? Ewangelia Mateusza, rozdział 13, werset 55. Niektórzy twierdzą, że słowo bracia oznaczało kuzynów, ale Nowy Testament posługuje się innym słowem na kuzyna, sugenes. Podczas gdy tu użyto adelphos, co oznacza brata z tej samej matki. Zatem czy Jezus miał rodzeństwo w sensie biologicznym? Biblia mówi, że tak, ale pamiętajmy, choć Jezus miał ziemską rodzinę, jego boskość i misja były wyjątkowe. A Słowo ciałem się stało i mieszkało wśród nas. Ewangelia Jana, rozdział 1, werset 14. Chcesz być blisko Boga i z dala od piekła? Wierzysz w Boga i Jezusa Chrystusa? Polub ten filmik, zasubskrybuj oraz napisz w komentarzu Amen i prześlij ten film znajomemu.